Cześć! Co to właściwie oznacza być jak dziecko, stać się dzieckiem i dlaczego to jest tak ważne, żeby wejść do Królestwa Bożego? Myśląc nad tym, zobaczyłam taką różnicę. Co odróżnia dziecko od dorosłego? Przede wszystkim dziecko z reguły nie musi myśleć o tym, jak zarobić na życie, o pracy, o tych wszystkich innych tak zwanych problemach dorosłych, jak zorganizować sobie życie i wszystko. Jest bardziej wolne, żeby skupić się na tym momencie, który jest, na tej chwili, która właśnie się dokonuje i uczyć się z niej i po prostu w niej być i przestawać. Dlatego jest też tak o wiele łatwiej snuć jakieś nawet nierealistyczne plany, wyznaczać nowe ścieżki, kiedy jest się nieograniczonym takimi, powiedzmy sobie, wymaganiami dorosłości. Tylko że ta dorosłość, te wszystkie te problemy jakby przenoszą naszą uwagę na przyszłość, a ta czasami na przeszłość. Natomiast i one jakby nas wyrywają z tego momentu, który możemy nazwać teraz. A Królestwo Boże jest właśnie teraz, nie jest w przyszłości, nie jest w przeszłości, jest teraz. Więc wydaje mi się, że Jezus mówi do nas tak. Wiem, że jesteście dorośli, lub że to, co do świata dorosłych należy, ale nie pozwólcie sobie, żebyście się pozbawili tego dostępu do tego momentu, do tego właśnie konkretnego momentu, w którym jesteś. I to jest to, do czego zapraszam według mnie Ewangelia, gdyż w tym właśnie momencie jest Królestwo Boże. Dzięki.